Cześć kochani, z tej strony Ola i zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj będziemy robić troszeczkę coś innego, bo nie będziemy dzisiaj robić makijażu twarzy ani oczu, aczkolwiek też coś z tym powiązanego. Jeszcze taka wstawka dla przypomnienia, kto mnie jeszcze nie subskrybuje, kto tu jest nowy, mam nadzieję, że za niedługo będą takie osoby nowe, to bardzo Was proszę o subskrypcję, czerwony taki podłużny przycisk, dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco i oczywiście dajcie jakiś komentarz albo zostawcie chociaż lajka. I teraz tak, jeszcze dla osób, które już mnie obserwują, bardzo Was proszę, abyście napisali mi w komentarzach, czy oświetlenie się poprawiło, czy jest coś lepiej niż w poprzednim filmiku i jak jest z dźwiękiem, czy dalej słyszycie szumy. Bardzo by mi to, znaczy dużo by mi to na pewno pomogło, bo cały czas gdzieś tam nad tym pracuję i to cały czas jest udoskonalane, więc no tak jak mówię, piszcie po prostu, ja będę czytała, sprawdzała i będę robiła tak, aby Wam się lepiej oglądało. A ja Was teraz zapraszam na kilka takich protipów związanych z oczami. Dobra, i stwierdziłam, że dzisiejszy film będzie taki krótki, ale instruktażowy, bo wpadłam na fajny pomysł. Myślę, że niektórym z Was może się to przyda, może nawet nie wiedzieliście, że tak można zrobić. A mianowicie chodzi mi o to, że można uzyskać płynny eyeliner, nie posiadając na przykład stricte, znaczy kolorowy płynny eyeliner, nie posiadając go w swojej kosmetyczce, tak? Ja tutaj dla przykładu mam kilka płynnych eyelinerów. To są akurat z Fenty Beauty, z Sephory. One mają różne odcienie, jak widzicie, takie bardzo intensywne, ale też taki pastelowy. I teraz tak, jeżeli na przykład Wam się skończy ten eyeliner, albo na przykład Wam się popsuje ta pacynka, pędzelek w eyelinerze, to zawsze możemy stworzyć swój własny eyeliner. I jest na to kilka sposobów, a dokładnie są na to trzy sposoby, które mi są znane. Jeżeli Wy macie jakiś sposób, o którym nie wspomniałam, to oczywiście z chęcią poczytam i z chęcią też go wypróbuję. Do pierwszego protipu będą nam potrzebne takie przyrządy jak płyn do makijażu. Ja mam akurat tutaj Duraline, on się nazywa. Duraline to jest taka jego taka prawowita nazwa i Duraline jest z firmy Inglot. On kosztuje około chyba 45 zł, czasami go znajdziecie na promocji za 30 chyba 3, jakoś tak na eZebra. Ja mam, to się nazywa Fixer Liquid i jest z My Secret. On ma taką pompeczkę tutaj, którą sobie nabieramy ten płyn i ma pipetkę.
Nie jestem teraz w stanie Wam powiedzieć, ile on kosztuje, ale znajdę i tam wstawię Wam, zrobię Wam wstawkę. Jakiś plastikowy pojemniczek, bądź takie szpatułki. Tutaj jest szpatułka do nakładania podkładów i nabierania sobie, jak robię makijaż na klientkach, a to jest po prostu paleta do farb zwykłych, ale też znajduje się u mnie, bo mi się czasami przydaje. Penseta, bądź po prostu końcówka od pędzelka, albo też może być na przykład spiralka do brwi i jakaś paletka, w której chcecie uzyskać dany kolor do swojego eyelinera, tak, do swojego makijażu. Bierzemy sobie paletkę, bierzemy pensetę i ja sobie albo tą właściwą końcówką, czyli tą, co się rzęski układa, albo końcóweczką delikatnie chcę, który ja tu wezmę sobie taki ładny, zielony, taki zgaszony i przecieram delikatnie ten cień, żeby on mi się pokruszył. Tak, mam pokruszony cień i przesypuję go tutaj. Dobra. I jedna kropeczka tego fiksera zdecydowanie wystarczy. A, mi się wkropiły półtora. No dobra, jak będzie za dużo, to on będzie po prostu taki płynny, taki zrobi się troszeczkę bezbarwny, więc po prostu dołożymy sobie cienia. I ja teraz biorę sobie zwykły pędzelek, taki precyzyjny, cieniutki i mieszam to wszystko ze sobą. I powstała mi taka właśnie maź. I zobaczcie. Widzicie? Jeżeli robi nam się zbyt płynny, to oczywiście dodajemy sobie troszkę więcej cienia. Jeżeli byłby zbyt gęsty, to możemy dodać troszkę Duraline'a więcej, czy tego fixera, jak co tam macie. I robi nam się eyeliner. I uwierzcie mi, możecie stworzyć przeróżne gamy kolorystyczne. No w sumie możecie zrobić wszystkie kolory takie, jakie macie w paletkach. Wszystko, naprawdę. I nie potrzebujecie posiadać w swojej kosmetyczce żadnych eyelinerów kolorowych, naprawdę. Bo ten właśnie płyn, ten Duraline czy Fixer, on jest bardzo trwały. On nam się później bierze i zasycha, zastyga, więc on nam się nigdzie nie będzie przemieszczał. Odrobinę Was do siebie zbliżyłam i będziemy robić sobie właśnie tym uzyskanym kolorowym eyelinerem kreseczkę na oku, żebyście od razu zobaczyli, że nie robię Was w bambuko.
Nabieram sobie precyzyjnym pędzelkiem cieniutkim. Jest to pędzelek Zoivy 315 Fine Liner i ja nim lubię robić właśnie kreseczki. Kreseczki na oku eyelinerem, bądź właśnie, nie wiem, cieniem delikatnie potem to końcówkę rozmyć, bo on jest bardzo precyzyjny i ułatwia pracę. Jeszcze sobie przecieram tylko powiekę. Ok. Tak się prezentuje zrobiona kreska. Czekamy chwileczkę, aż ona zaschnie i będzie trwała. I zobaczcie, nie mam w ogóle takiego eyelinera, a jestem w stanie uzyskać za pomocą kilku tylko produktów kosmetycznych, jaki tylko wymarzy mi się, zamarzy mi się kolor. Dobra, drugi sposób to jest na fixing spray do utrwalania makijażu. I teraz tak samo nam będzie potrzebna jakaś podstaweczka, coś do zdrapania cienia i pędzelek plus właśnie spray. Ja mam tutaj spray z Avonu, jest to Magic Prime and Set Spray i potrzebujemy takiego dość mocno zastygającego, który wiemy, że długo nam utrzyma tą kreskę, tak? Ja akurat Avon Magic używam dość często, dla mnie przynajmniej jest bardzo trwały, więc dzisiaj sobie go użyjemy i tym razem zamiast pensety użyję sobie sprężynki do brwi, żeby Wam pokazać, że tą też można uzyskać dobrze, no, że można po prostu zdrapać sobie cień. Dobra, i biorę teraz z tej samej paletki, czyli z Makeup Obsession, jest to Keep It Fresh. Biorę sobie taki troszeczkę połyskujący, miętowy i robię, przecieram tutaj sprężynką, żeby on mi się tutaj ładnie wziął i troszkę przetarł, widzicie? I nakładam go sobie na moją pacynkę. No i ładnie zszedł, zobaczcie, ile go tutaj mam. Biorę sobie ten spray I spróbujemy najpierw jedną pompeczkę. Oczywiście dwie dałam. I bierzemy pędzelek. Teraz sobie wezmę trochę inny pędzelek, taki zwykły pędzelek z albo sklepu artystycznego, albo on jest chyba do paznokci. I mieszam sobie. Zobaczymy, co uzyskamy. Dobra, i teraz tak, powiem Wam, jeżeli chodzi o ten fixing spray, to musicie dobrać swoje proporcje, bo ja... Jedna pompeczka to jest zdecydowanie za mało, bo on Wam się nie zrobi. Będzie taki bardziej przeźroczysty. Ja dałam 3 pompeczki tego sprayu i jeszcze raz troszeczkę zeskrobałam cienia. Wyszło mi tyle, taka papka. Ale powiem Wam jedno, co zauważyłam, że to nie jest tak fajnie rozdrobnione i rozwodnione jak za pomocą tego właśnie Duraline'u czy tam liquidu, bo tu są takie grudki. Więc wydaje mi się, że tutaj będzie troszeczkę cięższa aplikacja, ale myślę, że się uda. I zmieniłam sobie pędzelek na ten sam co wcześniej, bo tamten był po prostu za cienki i nie udało mi się w ogóle nabrać żadnego w ogóle produktu. Więc teraz zbliżam Was do siebie i robimy drugie oko. Dobra, ja sobie nabieram na pędzelek ten mój preparat, w sensie moją miksturę. Też nie za dużo. Dobra. I sprawdzamy to. Ten produkt nie nabiera się tak jak poprzednik. Zobaczcie, on się rozjeżdża, rozwarstwia. Nie da się uzyskać im takiego fajnego kształtu jak tam. Dobra, spróbujemy sobie po prostu zrobić taką linię tutaj. I zrobiłam bardziej taką grubszą linię, aczkolwiek powiem Wam, że ten sposób na... Czekam, aż wyschnie. Ten sposób na fixing spray jest dość nieprecyzyjny, bo robią się grudki i on nie ma tak super fajnego koloru jak na przykład ten. Aczkolwiek nie wiem, czy nie przez to, że tu jest delikatnie brokatu. Sprawdzimy sobie jeszcze zaraz z zwykłym, czyli z tym kolorkiem, tylko właśnie na tym sprayu. Ja sobie zmyję tutaj, przemyję sobie tą powiekę.
Dołożę sobie tylko delikatnie korektoru, żeby tutaj jakaś baza była. I rozdrabniamy sobie ten cień, taki ten zieleń przygaszoną z sprayem. Dobra, kochani, i olśniło mnie nagle. Ja już wiem, o co chodzi. Zobaczcie. Rozłożyłam ten cień, co mam tutaj, z fixerem, w sensie ze sprayem utrwalającym do twarzy, tak, do makijażu. I on jest właśnie taki sam jak ten. I już wiem dlaczego. Tamten był po prostu drobinkowy, w sensie brokatowy, tak? Miał tam drobinkę brokatu i ta drobinka brokatu tak reagowała po prostu. Więc sprostowanie moje teraz. Jeżeli chcemy uzyskać cień brokatowy, to lepiej Duralinem to robić, a na fixing spray możemy uzyskać po prostu taki nie eyeliner, tylko mokry cień. O, mokry cień. I wtedy to, co tutaj zrobiłam na taką grubszą linię, na spokojnie można byłoby nią przejechać na całą powiekę i zrobić taki look, wiecie, taki jakby taki mokry, mokry efekt oka. Coś takiego. Dobra. No i właśnie przed chwileczką mieszam tą papkę i dochodzę do takich wniosków. I próbujemy zrobić może podobne, znaczy no dobrze by było, gdyby wyszło takie coś symetryczne w miarę. Dobra, nie wyszło takie samo, ale coś podobnego. No i tutaj już zauważam, że no jakby to nie jest tak ładnie napigmentowane jak w przypadku tego oka. Może jeżeli dołożymy troszeczkę więcej tego cienia, to faktycznie to będzie lepsze. No, tak mi się wydaje. Ale tu już mamy drugi sposób, tak? Czyli mieliśmy na Duraline bądź Liquid i mamy teraz na Fixing Spray do makijażu. To jest drugi sposób i on też wyszedł. I też czekamy, odczekujemy te tam 2 minutki, żeby on ładnie zasechł i on się nam nie powinien przemieszczać. Dobra, kochani, i teraz przechodzimy do trzeciego protipu na płynny, kolorowy eyeliner, mianowicie woda. Słyszałam to gdzieś też właśnie, że na wodę też można, znaczy przy użyciu wody też można zrobić eyeliner, aczkolwiek no to woda nam nie utrwala makijażu, więc to nie będzie ani trwałe, ani, no chyba, że to po prostu spsikamy. No nie wiem, sprawdzamy. Ja tutaj mam w buteleczce wodę i weźmiemy sobie teraz cień z paletki NYXa, taki czerwony.
Te same przyrządy. I troszeczkę sobie rozkruszam ten cień. Wezmę go troszkę więcej. Jedną pompeczkę wody tym razem. No, to jest, o dobra jest. Jedną pompeczkę wody i mieszamy. No mamy, ładnie nam się rozprowadził. No, kolorek jest ładny. To patrzcie. Widzicie? On się szybko wytraca. Dobra, to aplikujemy na to oczko i na to oczko tak samo. Dobra, i lecimy z tym czerwonym. Ja sobie może tak tutaj zacznę. Dobra, kochani, to wiemy już, że możemy zamienić sklepowe eyelinery w takie domowym sposobem zrobione. Wiemy już jak. Ja jestem ciekawa, który sposób Was najbardziej zainteresował. Moim zdaniem najtrwalszy będzie jednak ten na Duraline, czy ten liquid. Aczkolwiek powiem Wam, że ten na wodę też jakoś zastygł i trzyma się jak na razie, więc się nie rozpływa. Zobaczymy później, jak będzie. Więc tak, są trzy sposoby. Na Duraline bądź liquid, w sensie inna nazwa, tańsza. Fixer spray do utrwalenia makijażu i woda. Jeżeli Wy znacie jakieś jeszcze sposoby na stworzenie własnego eyelinera, to miło mi będzie, jak się ze mną podzielicie, a zobaczymy, może też wypróbuję Wasz sposób. I jeszcze odpowiedzcie na pytanie, czy znaliście w ogóle te sposoby i czy kiedykolwiek używaliście któregoś z nich i czy Wam się sprawdził. Ja się z Wami już żegnam na ten moment i widzimy się w piątek na kanale. Na razie, cześć!